Znajdujemy się w Oświęcimiu przy ulicy Olszewskiego dwa do dziesięć. Zarządza nieruchomością spółka EURODOM. Głównym impulsem do termomodernizacji budynku przy ulicy Olszewskiego dwa do dziesięć były oszczędności wynikające z termomodernizacji, jak i poprawa wyglądu nieruchomości. Termomodernizacja obejmowała docieplenie ścian zewnętrznych budynków, ocieplenie stropu dachów, jak i wymianę stolarki okiennej w częściach wspólnych budynków. Wspólnota zdecydowała się skorzystać z pożyczki na efektywność energetyczną w budynkach wielorodzinnych w ramach programu Fundusze Europejskie dla Małopolski, ponieważ jest to w tej chwili najlepszy produkt na rynku, jeżeli chodzi o termomodernizację dla wspólnot mieszkaniowych. Najważniejszym dla wspólnoty mieszkaniowej jest stałe oprocentowanie, które wynosi jeden procent, ale też możliwość umorzenia części pożyczki nawet do pięćdziesięciu procent. W naszej akurat przypadku było to dwadzieścia procent w związku z osiągnięciem efektywności energetycznej ponad czterdzieści procent. Ale jest też ważna rata stała pożyczki, czyli ona jest niezmienna przez cały okres dwudziestu lat. To jest najważniejsze dla wspólnoty w planowaniu, aby te raty nie ulegały zmianom podczas okresu spłaty pożyczki. I ważna też jest karencja dwunastu miesięcy w spłacie pożyczki. Proces aplikowania o pożyczkę uważamy za prosty, klarowny i przejrzysty. Nie ma żadnego problemu ze złożeniem wniosku ani z rozliczeniem później pożyczki. Małopolska Agencja Rozwoju Regionalnego w Krakowie jako partner finansujący pożyczkę jest nieoceniona w składaniu wniosków. Pracownicy są bardzo kompetentni i pomocni w uzyskaniu wszelkich wyjaśnień, aby ten wniosek prawidłowo złożyć i rozliczyć. Po zakończeniu inwestycji już są realne efekty finansowe dla wspólnoty mieszkaniowej, ponieważ wystąpiliśmy do Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej o zmianę mocy zamówionej, co już jest korzyścią finansową dla wspólnoty mieszkaniowej. Polecam pożyczkę Banku Gospodarstwa Krajowego na termomodernizację wszystkim. Jest to w tej chwili najtańszy produkt na rynku, jeżeli chodzi o wspólnoty mieszkaniowe i termomodernizację.